W tym młodym wieku chcemy być napastnikami, każdy chce mieć piłkę.
Dużą rolą jest obserwacja i wyciąganie wniosków.
Pozycje stricte już ukształtują się w wieku seniorskim.
Wszyscy jesteśmy napastnikami. Tak chyba można streścić zasadę, która dotyczy nas na samym początku przygody z piłką nożną. No bo wszyscy w końcu chcemy strzelać bramki. No ale sami napastnicy po boisku biegać nie będą. W którym momencie i jak decyduje się więc, który zawodnik zostanie tym napastnikiem, a który zajmie na boisku inne miejsce?
Dużą rolą trenera w tych najmłodszych kategoriach skrzat, żaki, orliki jest poznanie takiego zawodnika, danie szansy właśnie pogrania mu na różnych pozycjach, poznanie właśnie tych cech wolicjonalnych, tych cech, które będą później determinowały to, na jakiej pozycji dany zawodnik będzie grał. Ważne jest oczywiście zmienianie pozycji, chociażby po to, żeby zawodnik też rozumiał grę na, na innych pozycjach.
Ktoś jest napastnikiem, dać szansę na obronie, żeby zobaczył z perspektywy kolegi z drużyny, jak on może się zachowywać, jak on będzie mógł lepiej współpracować z zawodnikiem, ze swoim obrońcą, jeżeli zobaczy z jego perspektywy działania na boisku.
Każdy z chłopców lubi zdobywać bramki, chce grać na pozycji atakującego. Jest tego na pewno najwięcej radości, ale też coraz częściej zdarza się, że zawodnicy sami wycofują się i chcą właśnie grać na przykład z tyłu, bo lubią właśnie przechwytywać piłkę, lubią rozgrywać, a później po prostu obserwować, co się dzieje na boisku.
W szkoleniu zawodników w tym wieku, dzieci, które zaczynają grać w piłkę do, do tego wieku czternastego, piętnastego roku życia, nie ma co się przywiązywać do tych pozycji. Każde dziecko będzie miało inne predyspozycje. Na pewno jest ktoś bardziej przystosowany do gry w ataku, ktoś bardziej przystosowany w obronie, ale też nie ma tego przywiązywać. Mamy przykłady Łukasza Piszczka, który był w Polsce jednym z lepszych napastników, wyjechał do Niemiec, został jednym z lepszych obrońców.